To wielka zasługa i ojców cystersów, i tu w Wąchocku, w Jędrzejowie, w Koprzywnicy, w każdym z miast, w którym wówczas powstawały klasztory, że stawały się one takimi ważnymi ośrodkami rozwoju naszego regionu. Ale jak patrzymy na naszych kombatantów, na naszą historię, na to musimy sobie odpowiedzieć, warto być przedstawicielem wielkiego polskiego narodu. Warto powiedzieć, że wierzę w Polskę. To Polska jest wam wdzięczna za waszą postawę. Szczęść Boże. Mam nadzieję, że jak będę następnym razem, będę mógł Państwu poświęcić więcej czasu.
Będziemy się modlić za tych wszystkich przedstawicieli państwowych, którzy zginęli na lotnisku w Smoleńsku. Będziemy też się modlić w intencji Sługi Bożego Jana Pawła II o beatyfikację. Tak jak 5 lat temu, tak i dzisiaj gromadzimy się na modlitwie. Chcemy być razem, nie zwracając uwagi na światopogląd. Ważne jest to dla nas, że dzisiaj jesteśmy razem i modlimy się i prosimy Boga o to, aby tych wszystkich, którzy zginęli na lotnisku smoleńskim, Bóg przyjął do swojej wieczności. Wiele bólu w każdym sercu naszym, bo to jest ogromne, ogromne przeżycie, kiedy naród traci głowę państwa, kiedy ginie wiele znaczących osobistości państwowych.